Cześć. Witam wszystkich bardzo serdecznie na y, unboxingu y, racjów żywnościowych. Ne? Tu z moim kumplem, rozumiesz? Tutaj Bubusem.
Siema, siema.
Omoto, omoto.
Ja mam dzisiaj bigosik, a co masz?
No, no, a ja mam przypał, jak zwykle, czyli kurczaka. Kurczaka?
No, być kurczak, nie?
Kurczaka.
No tak musi być.
No. I tu sprawdzamy, bo przyszło nam z Berlina od kumpla wojskowego.
Wymień wojskowo na chodzi.
No. Jak, jak to się otwiera?
No, trzeba te emocje wziąć, nie? Albo chciałem, ja idę faktycznie.
To powinno być praktyczne przecież, jak na w lesie.
No powinno być, nie?
Jak w lesie na polu bitwy, ja bym sobie już dawno zginął.
Dobra. Stacja uratowana.
O, dobra, dzięki. Okej. Dobra, to prawie, żeby nie o.
Tylko, tylko ostrożnie, z rączkami.
Amatorka w chuj, nie?
A nie ma tego.
<laughs> Amatorka.
O. No to przecież otwieramy normalnie. Zobacz, co się dzieje.
Hop.
O.
Myślisz, że to jest moment, w którym muszę pokazać, co tam wyciągasz?
No, no.
No pokaż wszystko, co tu jest.
No, no.
Opa, wstajemy. No to pokazuj to do kamery.
To jest bardzo...
No, main event.
To jest bardzo udane.
Bigosik.
<laughs> Bigosik.
O. Zobacz, co się dzieje tutaj.
Dżem jagodowy.
No pokaż, do kamery musisz, bo...
Suchary specjalne.
O. Izotonik normalnie jest zrobiony.
Ja tu jeszcze mam gulasz angielski.
Tutaj macie co... Poczekaj, czekaj, patrz.
Też, ja też.
Tutaj takie itemy otóż.
O.
To są jeszcze kondomy w środku, ale to już takie dla specjalistów.
<laughs> No, na opon samochodu też starczy, żeby zmienić.
No akurat, akurat jak zostaniecie sami, nie?
No, tym bardziej, no.
No, fajnie. Masło dobre.
A to nie ma co się jeba z tym, nie?
O to chodzi.
No.
No. A to od czego zaczynacie? Od głównego dania?
No tak, oczywiście, że tak.
Dobra, coś to się obsługuje, bo ja nie.
Tak, dobra, spoko.
Pokaż mu.
Zobacz, jak to działa.
Młodemu.
Ja już bym się dwa razy tym poskładał.
Jeszcze będzie okazja, spokojnie.
Mhm. Mhm. O!
Jeszcze krótki wysypały, no.
No otwórz to.
Aha.
A gdzie jest tam, a gdzie jest to moje? A nie, tu jest. Czekaj, nie rób tak szybko. Hating.
No to czemu najpierw nie to białe? Czemu sobie tego białego nie wkładasz z tym?
No przecież to muszę się środek, nie? A tu są prawda.
Drugą stroną.
Drugą?
Chyba, czy nie?
No, w instrukcji, instrukcji piszą, że tą stroną.
To nie na górę? Aha, no to widzisz.
No, ja pamiętam.
Ale fajnie.
O.
Mm.
A masz browara?
Browara? Mam wino.
Chuj to wodą.
No to bo...
Następnym razem.
No, bo no jakby reagowało to coś z tym, wiesz.
Się... No to wtedy, nie no to wybuchłoby za chuja.
Dobra.
A to tak się robi?
No.
No wkładaj do tego, tego.
Serio? A to tu popełniałem błąd.
No.
<laughs>
<laughs>
Cholera, nie? Ue, a ja dopiero lałem wody i sadzałem to. Zobacz, będzie. W Somalii.
No chcę sobie polej.
No czekaj, czekaj. Muszę zobaczyć, jak to się tam wie. I co, i to jest poprawnie zrobione?
O. No.
Serio?
No.
Jesteś przekonany?
Dobra. Ile tej wódki?
Dam do kreski, nie?
Gdzie ona jest?
No w środku.
O kurwa.
<laughs> Jebał całą.
Dobra.
Może żeby się nie... No co to odpierdala?
Tak jeszcze Tak jeszcze?
Nie, jak on to sam?
O. A nie ma wody już. Skończyła się woda.
No uważaj, bo to gorące idzie zaraz, ty kurwa czubku.
No wiem, ja jestem te, ja już tu zaraz.
Leje się, leje się, <laughs> kurwa no.
O kurwa. Ej, chwileczkę, bo się leje. Dobra. A tobie też się leje, kurwa.
To mu te.
Ej, też się leje. Więcej wódki, wody.
Łejemy.
Minimalnie, minimalnie się kręci, no.
O. A nie, to wody nie potrzeba.
To testujcie w międzyczasie te, te puszki.
Cholera. Wybuchnie parapet.
Maja po lewej.
Wybuchnie parapet. Ojej.
No to w tym czasie Gulasz angielski.
Ble. Dobra, zamknę.
Pokażę, jak wygląda, ho.
No chwilowo chyba.
Damy szansę.
Tylko? Jedz.
<laughs> No chujowo. Nie zeżarłbym tego. No otwieraj to.
A co masz? No za chuj masz swoje.
No pasztet tradycyjny.
No.
Czyli co?
Czyli otwieraj no.
Czyli taki sam? Nie, ty masz lepszy ty.
Złe? Masz lepsze.
To może ci się zamienić zawsze.
Jak lepszy? No ty masz lepszy. No.
No. <clears throat> To mole dymowa jest.
Jeszcze z somką kotem ja czy?
Co?
On to idzie z somką ja czy ja?
Tam gdzieś masz sztućce, kurwa, idiotko.
Aha, no dobra.
<laughs>
No bo się skapałem.
Patrzcie, jaka dymowa jest za oknem tej.
Parapet się polił. O, szarny porzeczek, to se na wieczór zostawię.
Ja ci to pójdę, no.
No jak na wieczór wszystko jesz? To test to test.
No jak wszystko.
No co?
Się zesrał.
Gdzie masz łyżeczkę?
Tak.
Może...
O!
W... O, <laughs> otwieraj.
Ukryła się.
No test. Pierwszy.
First, first.
Hmm.
Ale ja byłeś?
Polecam u mnie ludziom.
Wiem.
<laughs>
Na pięćdziesiąt dziewięć. Jedna łyżka.
Hmm.
O. A ty?
Ja też.
Z wafelkiem?
Dużo? Wiem, co jest.
A to miękciejsze jest.
Wiem co. No.
No spróbuj jego też.
No pasztet dobry, ale ja tam wolę szynkę.
Już nie lubię mnie. Ja jestem weganem, weganem mówię.
<laughs> A pap do...
To jest twarde, ja chuj, już nie wyjebał z tego.
Pasztet jest dobry, jak nie ma ładnej dziewczyny.
No, chujowo, dobra, no.
<laughs>
Klasa chuj.
A.